Dzień dobry, Szachowa Polsko. Witam serdecznie na szóstym odcinku z cyklu Zbycholut kontra Hikaru na Arena Kings. Przed nami kolejna partia i znowu gram białymi z Hikaru Nakamurą. No może tym razem będę lepiej zarządzał czasem i uda się no, przynajmniej jakąś połówkę ugrać no, z jednym z dwóch chyba najlepszych w historii zawodników, jeśli chodzi o internetowe rozgrywki. Zobaczmy, teraz Hikaru trochę zmienił, szybciej postanowił poderwać piona na D4. Czasami niektórzy tak robią, jak nie lubią grać przeciwko londoniarzom. No ale C3, siła spokoju, drodzy widzowie, podtrzymuję tego piona. Hetman C7, żebym nie mógł wyprowadzić gońca na F4. Dla mnie to żaden problem, goniec na G5 też całkiem dobrze stoi, a można gońca czasami przerzucić na G3. No i poza tym raczej takie standardowe wyprowadzanie figur, czyli ustawiam ten słynny domek, piękna struktura, przy wyrzuconym gońcu te piony na czarnych polach nie przeszkadzają, a pamiętajcie, że goniec białopolowy ma tutaj duże pole do popisu. Tutaj oczywiście mogłem bić na F6 i psuć strukturę przeciwnikowi, ale zdecydowałem się grać po prostu inny rodzaj pozycji. Wszystkie figury wyprowadziłem, roszadę zrobiłem, przeciwnik jeszcze króla ma w centrum, hetmana ma na linii C, więc uznałem, że to jest dobry moment do tego, żeby zagrać C4 i stworzyć tutaj takie napięcie pionkowe. W razie gdyby pionki miały znikać z szachownicy, to wieża bardzo szybko tego hetmana może tutaj niepokoić, więc zgodnie z prawidłami <laughs> szachowymi zagrałem. Teraz po biciu na D4 prawdopodobnie najdokładniejsze było zbicie na D5 natychmiastowo, wykorzystując fakt, że po tym mogę bić tutaj i po tym mogę bić tutaj z szachem i te wszystkie wymiany są dla mnie bardzo korzystne, gdyż pozycja się otwiera, a król przeciwnika jest nadal w centrum. Ja natomiast postanowiłem odbić pionem, no skoczkiem nie mogłem bić z uwagi na to, że pionek na H2 wisiał. Wieża idzie na C, oczywiście hetman tutaj się czuje źle, więc musiał zejść na B8. Jest to jakiś sukces na pewno mój. I teraz możliwe trzeba było zbić na F6, wykorzystując fakt, że jeżeli skoczek zbije na F6, to my możemy dać szacha na A4. Jeżeli nawet skoczek się na D7 zasłoni, to ciężko po tym czarnym zrobić roszadę, bo ten skoczek na D7 po prostu podwisa, gdyż hetman na B8 po prostu stoi kiepsko, więc tutaj miałem na pewno taką możliwość. Ja natomiast zbiłem na D5, zagrałem skoczek C4, żeby tego gońca zaatakować. Gońce się wymieniają.
No i powstaje po roszadzie taka równa pozycja. Białe stoją trochę <clears throat> aktywniej obecnie, gdyż skoczki stoją bardzo ładnie, te skoczki stoją trochę gorzej, no i mam wieżę na otwartej linii C. Natomiast mankamentem jest pionek D4, który jest izolowany i przyblokowany, no i brak dynamiki w pozycji, więc przy wymianie figur ewentualnej ten pionek mógłby poczuć się po prostu źle. Wymieniam białopolowe gońce, gdyż jego goniec na D5 dominował, patrzył mi na pionka na A2, patrzył mi na króla, więc ta wymiana wydawała mi się sensowna. Przestawiam skoczki jeszcze trochę aktywniej. No i wieża C2, jedyna otwarta linia na szachownicy, to oczywiście chcę postawić dwie wieże na tej linii. Tak też robię. Hikaru chce zrobić dokładnie to samo. No i gram skoczek B4, żeby nie dostać zaraz tu takiego związania po tej linijce. Upraszczam pozycję. Można powiedzieć, że trochę gram na taki remis, ale mam też minutę 15 na minutę 37. No, na podstawie tego, co się działo w poprzednich partiach, kiedy chyba 3 czy 4 partie przegrałem po prostu, bo zabrakło mi czasu, stwierdziłem, że nie ma co tutaj komplikować i liczyć nie wiadomo czego, tylko grać jakieś proste, narzucające się posunięcia. I tak też tutaj czynię. A4 zawsze pionka warto podprowadzić. Hikaru robi to samo, ale osłabia pionka na B6. Nic wielkiego się tutaj nie dzieje. Wiadomo, że w pozycji Hikaru nic nie może zrobić, no ale widzicie, nic się nie działo, a zostało mi 35 sekund i ta pozycja, mimo że jest po tym ruchu już kompletnie remisowa, bo wymieniam skoczki i po tym biciu po prostu wieżówka jest remisowa. Nawet jeżeli te pionki znikną z szachownicy, to wieżówka jest remisowa. No ale Hikaru ma 15 sekund więcej i będzie starał się ten czas oczywiście wykorzystać. Zbiłem na A5, dałem szacha, podprowadzam pionka najdalej jak to tylko możliwe. I tutaj prawdopodobnie miałem zagrać F4 i w ogóle to wszystko tutaj przyblokować, wykorzystując fakt, że ten król nie będzie mógł pójść nigdzie tutaj. Ja sobie dopcham po prostu tego piona, król będzie musiał pójść na G7 i to będzie prosty remis. Ja natomiast zagrałem A7, no i daję temu królowi jakąś możliwość wyjść tutaj. Więc od razu po prostu gram w ten sposób, bo gdybym stał pasywnie królem gdzieś w miejscu, to czarne po prostu będą tu podchodzić i jeżeli będę się ruszał królem, to prędzej czy później król czarny pójdzie na F3 i tego pionka stracę i pozycję przegram. Więc wymieniam pionka na 7 na pionka na H4. Nawet bez tego pionka na H3 ta wieżówka byłaby remisowa. No ale remisowa wieżówka niestety nie oznacza remisu, jeżeli gramy partię tempem 3 plus 0. A przypominam, areny rozgrywane są właśnie takim tempem 3 minuty i żadnej sekundy nie ma za posunięcie. To nie jest Title Tuesday, gdzie dostajemy sekundę za posunięcie i Hikaru miał tutaj prosty plan. Po prostu długo chodzić w miejscu, żeby czas mi się skrócił i wygrać na czas. No jest to oczywiście strategia nie do końca pochwalana przez takich ludzi jak na przykład Kramnik czy Kamski, ale jest to strategia uzasadniona. Jeżeli ja grałem tak dość, można powiedzieć, prymitywne szachy, wymieniając materiał i grając po prostu białymi trochę na remis, bo tak ta partia po prostu się ułożyła, to Hikaru też ma prawo do uproszczeń i do wykorzystywania mojego słabego czasu. Tak jak powiedziałem, no nie jest to <laughs> mile widziane w szachach tego typu praktyki, ale jestem w stanie to po prostu zrozumieć. No i tak jak mówiłem, chodzimy sobie tutaj w miejscu, już mam tylko 11 sekund. Nie będzie tutaj 50 ruchów bez bicia ruchów pionem, bo Hikaru oczywiście przygotowany na to w końcu zagrał ruch E4. Kompletnie nic to nie zmienia w pozycji, dalej jest remis, no tylko tutaj oczywiście wieżą po prostu trzeba stać na drugiej linii, wykorzystując fakt, że E3 tutaj nie jest groźne, bo bije z szachem, tak? Król odbija i wtedy mogę bić tutaj i prosta, prosta sprawa. Natomiast ja zagrałem H4, które po prostu pozycję już wypuszcza, ale Hikaru tutaj nawet nie chciał wygrywać tej partii na pozycję, znaczy nie chciał. Wiadomo, że zawsze lepiej wygrać na pozycję niż na czas, ale nawet nie zauważył, że tutaj jest możliwość dla czarnych wygrania tej pozycji. Może się chwilę zastanowicie, możecie sobie zatrzymać wideo i się zastanowić, co tutaj wygrywa. Hikaru zagrał wieża G4 i ten ruch wypuszcza wygraną, natomiast trzeba było zagrać król G4 i król H3 i potem dopiero grać E3 i ta wieża byłaby niebroniona. Wieża musiałaby odejść gdzieś i ten pionek zostałby stracony, więc król po prostu na G4, na H3 mógłby przejść i pozycja byłaby przegrana. Natomiast Hikaru zagrał wieża G4, połakomił się na pionka H, który był tutaj w tej pozycji, można powiedzieć, bez znaczenia. I znowu dograłem się remisowej końcówki, <laughs> ale mam 4 sekundy na zegarze i tutaj już nie ma co zbierać, mimo że udało mi się nawet królem wyjść na G3, kiedy już te uproszczenia są nie do uniknięcia. Nawet Hikaru jeszcze zagrał E3, które no, teoretycznie przegrywa, bo mogę zbić tutaj i po prostu po E2 cofnąć się wieżą, zbić tu, zbić tu, ale mam 0,5 sekundy i po prostu miałem już zaznaczony primów, wieża G5, król odszedł, tutaj zagrałem na primowie, straciłem wieżę i partię poddałem, drodzy widzowie. No i co tu robić z tym Hikarem?
Pozycja przez 95% czasu była równa lub kompletnie remisowa, tylko że po prostu gram zdecydowanie za wolno. No Hikaru jest zdecydowanie lepszym zawodnikiem, więc podejmowanie decyzji przy wykonywaniu posunięć zajmuje mu o wiele mniej czasu niż mi. No i po raz kolejny niestety muszę uznać wyższość zawodnika amerykańskiego i wynik robi się no niestety bardzo zły, <laughs> bo 0 do 6, drodzy widzowie. No i jak tak teraz patrzę na te partie, to nawet szczerze mówiąc nie pamiętałem, że aż tyle partii po prostu kończyło się nie dlatego, że zostałem ograny na szachownicy, tylko po prostu, że byłem tak wolny. No nic, mam nadzieję, drodzy widzowie, że wytrzymacie jeszcze kilka <laughs> odcinków, gdyż obiecuję, że partie zakończone innym wynikiem niż zwycięstwo Hikarego nadejdą, ale musicie uzbroić się w cierpliwość. Możecie w komentarzu napisać, w którym, jak myślicie, za którą partią uda mi się w arenie wygrać z Hikaru Nakamurą. W ogóle możecie napisać jak wrażenia z tej partii i z poprzednich i czego się spodziewacie w następnych. Pamiętajcie też, drodzy widzowie, zostawić kciuka w górę, jeżeli wam się film po prostu spodobał. No i też subskrypcja kanału YouTube Polski Związek Szachowy i włączenie dzwoneczka to jest coś, co mogę wam polecić. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was na kolejny odcinek z cyklu Zbycholut kontra Hikaru na Arena Kings i kolejne streamy na kanale YouTube Polski Związek Szachowy. Trzymajcie się, do zobaczenia.